Kanał Fajne Wycieczki zaprasza na film pod tytułem Wielki Kanał Brdy. Jedną z wielu atrakcyjnych turystycznie polskich rzek jest Brda. Płynąc między innymi przez Bory Tucholskie i Bydgoszcz, uchodzi do Wisły. W swym górnym biegu wyróżnia się malowniczym otoczeniem i meandrującym biegiem, co stwarza doskonałe warunki do różnych form aktywnego wypoczynku. Nie są to jednak jedyne walory Brdy. Ilość niesionych wód i dość szybki nurt od dawna prowokowały do jej wykorzystania w celach gospodarczych. Potwierdzeniem tego jest niezwykle interesujący obiekt techniczny zlokalizowany w górnym biegu tej rzeki. Jest nim Wielki Kanał Brdy. Żeby przeżyć turystyczną przygodę, musimy znaleźć się w południowo-zachodniej części Borów Tucholskich, pomiędzy Chojnicami, Czerskiem i Tucholą, w rejonie drogi krajowej numer dwadzieścia dwa. Na mapie tego terenu pokazany jest zarówno kierunek spływu Brdy, jak i położenie nieurodzajnych w dziewiętnastym wieku śródleśnych łąk porastających lewobrzeżny płaskowyż. Ich stan wynikał z ubogiego piaszczystego podłoża i braku odpowiedniego nawadniania. Ponieważ jedynym odpowiednio wydajnym źródłem wody była w tej okolicy Brda, należało zaprojektować oparty na niej system nawadniający. Po uwzględnieniu możliwej do pokonania różnicy poziomów terenu, wybór padł na wioskę Mylow, położoną kilka kilometrów od wsi Rytel, usytuowanej przy drodze krajowej numer dwadzieścia dwa. Rozwiązaniem okazał się kanał o długości około dwudziestu kilometrów, biegnący płaskowyżem, położony kilkanaście metrów nad poziomem Brdy i zakończony w miejscowości Barłogi. Nazwano go Wielkim Kanałem Brdy. Usytuowanie osady Barłogi zapewniało swobodny spływ wód doprowadzanych kanałem na położone niżej łąki wymagające nawodnienia, co było celem przedsięwzięcia. Realizacja przedstawionego planu wymagała zbudowania w miejscowości Mylow zapory z jazem w celu spiętrzenia wód Brdy o około dziesięć metrów. W tej samej zaporze zabudowano również jaz zasilający, doprowadzający wodę do zaczynającego się w tym samym miejscu Wielkiego Kanału Brdy. Było to możliwe dzięki rozlewisku powstałemu wskutek spiętrzenia wód. Nosi ono nazwę jeziora Mylow, szczególnie atrakcyjnego turystycznie w sąsiedztwie jazu głównego, gdzie można z bliska przyjrzeć się jego konstrukcji. Najważniejszym elementem utrzymującym napór spiętrzonych wód jest zamknięcie jazu zbudowane z dwóch zasów. Można je przemieszczać w górę lub w dół przy pomocy mechanizmu napędowego. Podnosi on lub opuszcza listwę zębatą, powodującą odpowiednie przemieszczenie zasuwy znajdującej się poniżej. Jej górna krawędź wyznacza poziom wody rozlewiska Brdy przed zaporą. Przesunięcie zasuwy do góry powoduje wzrost tego poziomu, co zilustrowano schematycznie na przekroju poprzecznym jazu. W nowym, podwyższonym położeniu zasuwy jazu głównego napływająca woda spiętrza się, a jej nadmiar przelewa. Jak widać, ustawiając odpowiednio zasuwę jazu, można w pewnym zakresie regulować ilość wody w dalszym biegu rzeki, jak i wielkość jej napływu do Wielkiego Kanału Brdy. Gdy ilość napływających wód Brdy jest duża, ich nadmiar przelewa się przez górne krawędzie zasów jazu głównego. Specjalnie wyprofilowana pochylnia umożliwia dotlenienie spływającej wody w celu poprawy warunków życia biologicznego w dalszym odcinku rzeki. Kilkaset metrów na wschód od jazu głównego znajduje się jaz zasilający, od którego zaczyna się Wielki Kanał Brdy. W odróżnieniu od jazu głównego zastosowane tu zasuwy są dolnoprzepustowe, co pozwala na dokładną regulację ilości wody wpływającej do Wielkiego Kanału Brdy. Ręczny mechanizm służący do podnoszenia i opuszczania zasuwy, składający się z przekładni i listwy zębatej, umożliwia odpowiednie ustawienie wielkości szczeliny, którą woda wpływa do kanału. Schemat pokazuje, że jaz zasilający umożliwia zarówno całkowite zatrzymanie przepływu wód Wielkiego Kanału Brdy, jak i regulację jego zasilania stosownie do aktualnych potrzeb. Obecnie wiążą się one z hodowlą pstrąga, nawadnianiem niektórych łąk i pracą elektrowni Zielonka. Wielki Kanał Brdy, zaczynający swój bieg od opisanego jazu zasilającego, zabudowanego w zaporze Mylof, ma około dwadzieścia metrów szerokości i do półtora metra głębokości. Powolny przepływ i stosunkowo niewielka głębokość czynią zeń ciek przyjazny dla otoczenia i ludzi. W czasie budowy niezbędne było pokonanie dość dużego zagłębienia terenowego prowadzącego wody Czerskiej Strugi.
Rozwiązaniem okazało się wzniesienie akweduktu, który bez zmiany jej biegu umożliwił budowę dalszej części kanału. Budowla ta znajduje się w miejscowości Fojutowo i jest w pierwszej chwili niewidoczna, gdyż znajduje się pod Wielkim Kanałem Brdy. Płynie on leniwie w kierunku pokazanym na filmie, aż do miejsca, gdzie krzyżuje się z położoną dziewięć metrów niżej Czerską Strugą. W tym miejscu znajduje się akwedukt. Żeby go zobaczyć, trzeba zejść zabytkowymi schodami do poziomu Czerskiej Strugi. Spacer ten gwarantuje nie tylko kontakt z przyrodą, ale i z piękną architekturą sprzed ponad stu pięćdziesięciu lat. Warto następnie przejść tunelem, mając nad sobą Wielki Kanał Brdy. Po wyjściu widać dalszy bieg Czerskiej Strugi oraz piękne, wspinające się ku górze schody i pobliską wieżę widokową. Za Fojutowem kanał zmierza do położonej kilka kilometrów dalej wsi Barłogi, gdzie kończy swój bieg w rozlewisku pełniącym rolę węzła wodnego. Jego rolą było rozprowadzanie wód do nawadniania określonych obszarów łąkowych w celu zwiększenia plonów. Ilość zgromadzonej tu wody zależała głównie od ustawienia jazu zasilającego w zaporze Mylow. Warto zwrócić uwagę na dwa jazy regulujące ilość wody kierowanej do poszczególnych upraw łąkowych. Mniejszy z nich jest początkiem małego kanału zwanego Węgornia, nawadniającego pokazany obszar. Jaz ten służy do regulowania ilości wody pobieranej z rozlewiska w Barłogach w celu zasilania kanału Węgornia. Podobnie jak w przypadku jazu zasilającego w zaporze Mylow, jest to urządzenie dolnoprzepustowe z ręczną regulacją stopnia otwarcia zasuwy. Po przepłynięciu jazu i przepustu pod szosą woda spływa w kierunku nawadnianych łąk. Drugi, większy jaz daje początek kanałowi nawadniającemu, zwanemu Małym Kanałem Brdy. Ma on około dziesięć kilometrów długości, dziewięć metrów szerokości i głębokość do jednego metra. Podobnie jak Węgornia, kanał ten nawadniał wyznaczone obszary łąkowe, zasilając rozbudowaną sieć małych rowów rozprowadzających, wyposażonych w zastawki regulacyjne.
System nawadniający oparty o mały kanał Brdy kryje w sobie wiele ciekawych rozwiązań technicznych, które warto poznać. Pierwsze z nich to usytuowany w barłogach jaz zasilający mały kanał Brdy. Jest to konstrukcja dolnoprzepustowa z sześcioma zasuwami i ręcznymi mechanizmami napędowymi. Każda z zasuw może być poruszana w górę lub w dół przez odpowiedni ręczny obrót wału z zabezpieczeniem zębatkowym. Zasuwy mają indywidualne mechanizmy napędowe. Z mostu, w którym zabudowany jest opisany jaz, widać pierwsze metry małego kanału Brdy. Kolejny obiekt techniczny wart uwagi to akwedukt Barłogi. Zbudowano go w miejscu przecięcia się węgorni i małego kanału Brdy. Niewidoczny z drogi akwedukt można znaleźć na granicy łąk z lasem w zaznaczonym na filmie miejscu. Pod nim, prostopadle do koryta kanału, przepływa węgornia. Akwedukt można obejrzeć po przejściu do tego cieku przez łąkę. Jest to budowla dużo mniejsza od akweduktu w Fojutowie, niemniej urzeka swą tajemniczością. Z tego miejsca widać dalszy bieg węgorni, uchodzącej po około dwóch kilometrach do Jeziora Białego. Na małym kanale Brdy zbudowano jeszcze jeden akwedukt znajdujący się w pobliżu wsi Klocek. Gdy odnajdziemy widoczny na filmie mostek, jesteśmy o kilkaset metrów od najmniejszego z akweduktów. Miejsce jego usytuowania oznaczono dobrze widoczną tablicą, jednak by go zobaczyć, trzeba zejść na pobliską łąkę w bezpośrednim sąsiedztwie drogi. Strumyczek przepuszczony pokazanym akweduktem pod małym kanałem Brdy uchodzi w odległości kilkuset metrów do Jeziora Białego. Dodatkową atrakcją jest zachowany między wspomnianym wcześniej mostkiem i akweduktem Klocek lokalny kanał nawadniający okoliczne łąki z regulacją ilości wody pobieranej z małego kanału Brdy przy pomocy ręcznie ustawianej zastawki zabudowanej na wlocie do przepustu pod drogą. Tym sposobem ściśle określona ilość wody wpływa do sieci jeszcze mniejszych rowów rozprowadzających, zasilających widoczny na zdjęciu jeden z wielu obszarów łąkowych.
Bardzo ciekawe relikty przeszłości można znaleźć na ostatnim, ujściowym odcinku małego kanału Brdy. Zagubione leśne zabudowanie sąsiadujące z ostatnim mostkiem na kanale wyznacza początek poszukiwań. Był to kiedyś posterunek wodny, skąd dozorowano nawadnianie łąk. Po odnalezieniu tego miejsca można odpocząć przed dalszą pieszą wędrówką na przyjaznym dla turysty parkingu leśnym. W jego sąsiedztwie roztacza się piękna panorama łąk, dla których zbudowano cały przedstawiony system techniczny. Po bogatej jeszcze w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku sieci rowów nawadniających i ich wyposażeniu zostało niewiele. Wprawne oko wyłuska jednak widoczne z oddali pozostałości po systemie regulacji napływu wody. Idąc lewym brzegiem kanału w kierunku Brdy, można się przyjrzeć odtworzonym, zastawkowym poborom wody zasilającej sieć rowów nawadniających okoliczne łąki. Żeby jednak odnaleźć relikty odległej przeszłości zachowane w postaci urządzeń regulacyjnych wykonanych z drzewa, trzeba zejść z drogi biegnącej wzdłuż małego kanału Brdy i spenetrować jej sąsiedztwo. Pozostałości zastawek pozwalają domyślić się sposobu ich działania. Spełniały one swą funkcję, harmonizując przy tym z otaczającą przyrodą. Zachowane fragmenty kanałów nawadniających są dodatkowym śladem dawnej myśli technicznej. Pamiętając, że urządzeń takich było tu kiedyś bardzo wiele, można z uznaniem pomyśleć o ludziach, którzy obsługiwali ten skomplikowany system nawadniający. Po powrocie na drogę nad małym kanałem Brdy można odnaleźć tablicę z napisem Zielonka. W tym rejonie kanał znika pod ziemią. W rzeczywistości jego przepływ zostaje zamknięty w rurociągu, uchodząc po kilkuset metrach do Brdy. Widoczne urządzenia chronią przed przedostaniem się pływających zanieczyszczeń stałych do rurociągu. Żeby zakończyć opowieść o Wielkim i Małym Kanale Brdy, trzeba wspomnieć o dwóch elektrowniach wodnych zbudowanych w czasach współczesnych. Jedną z nich jest pięknie położona nad Brdą elektrownia Zielonka, uruchomiona w dwa tysiące drugim roku.
Jest ona zasilana wodą z małego kanału Brdy poprzez podziemny rurociąg o długości około pół kilometra. Wlot do niego pokazano wcześniej. Wyprodukowana tu energia elektryczna jest odprowadzana do sieci krajowej. Drugą, bardziej znaną elektrownię zbudowano pod koniec dwudziestego wieku przy zaporze Mylow. Zasila ją woda spiętrzona przed zaporą, zaś wypływ skierowany jest do Brdy. Elektrownia znajduje się tuż obok głównego jazu zapory Mylow i jest malowniczym akcentem architektonicznym. Wypływ wody z kanału zrzutowego dobrze widać z przeciwległego brzegu Brdy. Cały obiekt wraz z jazem regulującym dopływ wody do turbin i obsypany ziemią kanał zasilający są widoczne z drogi wieńczącej zaporę. W zasięgu wzroku jest również jezioro Mylow, jaz główny i początek Wielkiego Kanału Brdy. Przedstawiona opowieść o Wielkim Kanale Brdy ma zachęcić do bardzo ciekawej wycieczki, niepozbawionej walorów przygody. Do wielu miejsc trzeba dojść pieszo, skorzystać z kompasu, mapy lub G P S u. Nagrodą będzie namacalny kontakt z historią i przyrodą. Dociekliwy turysta znajdzie tu bardzo wiele zaskakujących miejsc i sposobów sprzyjających aktywnemu wypoczynkowi.